No to witam was wszystkich serdecznie na kanale Z drugiej strony Kija w ostatni dzień w poszukiwaniu sandacza. Eee, może w tym roku, może nie, zobaczymy jak się uda, ale postanowiłem pięć dni szukać, e, obławiać te zapisy, te banany, które leżą, są przyklejone do dnie, e, szukać tych pstryków i spróbowaniu, złapaniu tego wymarzonego sandacza z tej wody. Niestety przez cztery dni, które pływałem, nie udało się. Pierwszego dnia dwa szczupaki, drugi, trzeci, czwarty dzień zero kontaktu, choć wczoraj w czwarty dzień było jedno pstryknięcie, jedno puknięcie bardziej, tylko odgonienie tej przynęty, zacięcie nie było wcięcia ryby. Eee, ale dzisiaj jeszcze jest dzień, próbuję zobaczyć, jeżeli się odpalą od rana, bo jeżeli będą aktywne, no to się odpalą, to będę cały czas próbował, szukał. Jeżeli nie będzie przez trzy cztery godziny żadnego kontaktu, to będę się zwijał, bo jeszcze inne rzeczy są do załatwienia. Tak więc dopływam, szukam tych, tych zapisów. Wiem, wiem mniej więcej gdzie, gdzie są, bo wczoraj pływaliśmy razem z Piotrem, nic się nie udało na dwie wędki. Dzisiaj e, próbuję sam, zobaczymy. Jak się coś uda, na pewno to zobaczycie. No to szukamy, szukamy tych zapisów. E, e, najpierw spróbuję na tym przesmyku, gdzie jestem, także możecie sobie poobserwować, jak wygląda sytuacja e, pod wodą. Za dużo jak na razie nie widać, e, żadnych bananów nie ma. E, myślę, że zaraz się pojawi, no w sumie jeden mały był. No tutaj wczoraj było ich e, więcej. Może się przemieściły, może e, poszły na ławicę, może jest to znak, że, że troszeczkę się ruszyły. No ale tu nie widać, jakieś kreski na bocznym były. No teraz, teraz, o, jest jeden przyklejony, jak widać e, tutaj e, mocno do dna, no one, one raczej aktywne, no nie są, no zobaczymy, no dwa, e, trzy dni nic, nic się nie działo, także e, jestem troszeczkę tak, e, no wiadomo jak to w wędkarstwie, jeżeli coś się dzieje, super, jeżeli... O, też kolejny fajny zapis. Jeżeli się nic nie dzieje, to człowiek trochę ma takiego ala doła, czy powiedzmy jest troszeczkę No zniesmaczony tym, że widzi fajne zapisy, a, a po prostu ryba nie jest, nie jest aktywna. No dzisiaj tak, taki był plan, powiedzmy pięć dni pod rząd połapania, a jeżeli, czy, czy tak, czy tak, jeżeli się nic powiedzmy dzisiaj nie będzie działo, to i tak chwila powiedzmy przerwy, wygrzania się, bo wymarznięty jestem przez te pięć dni niesamowicie. Tak więc yy, tak więc yy, tak to, tak to wygląda w tym, tym naszym cudownym wędkarstwie. Także e, sprawdzam jeszcze tutaj. E, zawracam, jeżeli nic ciekawego nie będzie, to płynę sobie na miejsca, gdzie mieliśmy pstryknięcia, czy ja miałem i tam Paweł pstryknięcia takie sandaczowe. No, no wiadomo, jak jest ten sandacz, a jest w tej wodzie, no to on może być wszędzie i te zapisy też mogą być typowo sandaczowe, tylko może po prostu go to nie, nie za bardzo interesować, tak więc yy, szukam, jeżeli coś się natrafi, to, to, to będziemy, będziemy wyciągać i będziemy no, robić e, fajne zdjęcie, mam nadzieję, z tym wymarzonym sandaczem. Sytuacja wygląda w ten sposób, że tam, gdzie ryby stały zawsze, ich nie ma. Troszeczkę ciśnienie się zmienia i nie było żadnych zapisów. Ta ryba uciekła, prawdopodobnie poszła na ławicę. Także tutaj w sumie znalazłem taki zapis na spadku e, z głębokości w sumie jedenastu metrów, teraz jestem na szesnastu metrach. E, spadek jest e, no, fajny, kilka metrów i na tym spadku jakieś tam łuki było widać, e, ciutkę oderwane od e, dna. Także obrzucam to i zmieniam dzisiaj taktykę, no bo niestety nie ma przyklejonych tych drapieżników do dna. No są takie pojedyncze sztuki powiedzmy, a nie chcę tutaj dłubać. I stwierdziłem, że po prostu zrobię tak jak łapaliśmy w sumie dwa lata temu. Bardzo dużo ryb mieliśmy z ławic, gdzie po prostu łapaliśmy E, obrzucaliśmy ławicę e, ryb, białorybu, no i tam drapieżnik stał. Może po prostu ze względu na to, że ciśnienie troszeczkę się zmienia, te ryby są na ławicach, tak więc no za chwileczkę, jak tutaj zrobię kilkadziesiąt rzutów, to przestawię się, popłynę sobie na, na, na ławicę, poszukam jakichś większych ławic, no i tam będę obławiał. Jeżeli coś uda się dostać, no to wtedy e, będzie mega fajnie. E, oczywiście wierzę w to, że coś się uda, choć dzisiaj chyba już zmęczenie wychodzi, bo, bo, bo to jest pięć dni w takich niskich temperaturach, po kilka godzin e, spędzania troszeczkę wymęcza. Dobra, stanęliśmy na ławicy, czy na ławicy? Ławica jest tam i tam będę rzucał, będę obławiał, yy, przyklejona do dna, może jest i tam raczej na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest tam drapieżnik, także ja jestem na siedemnaście i pół metra, na spadku do dziesięciu metrów stoi, stoi ryba. <clears throat> Nic, po prostu obrzucamy, obijamy i czekamy na to puknięcie, pstryknięcie, walnięcie, uderzenie, cokolwiek miałoby to być, niech to będzie drapieżnik, który umili mi ten piątkowy poranek i, i da, da trochę radości. Eee, no jest, jest to ee, ciężki, ciężki tydzień, no ale takie, takie jest wędkarstwo, jest, jest mega przyjemne, oczywiście jak jest troszeczkę cieplej. Teraz jest to dla wytrwałych, żeby, żeby złapać tą rybę, żeby się pocieszyć jeszcze e, ostatnimi chwilami e, na wodzie, no bo zaraz będzie zakaz wędkowania, okres ochronny, niech szczupak nabiera sił, by, by się wytrzeć, by e, pomnożyć, pomnożyć się i żeby po prostu było ich coraz więcej, żeby naturalnie sam też się tutaj e, wytarł, a nie tylko powiedzmy dopuszczanie. No jest, stan wody jest niższy, dlatego jest cięż, cięższe to powiedzmy wycieranie e, tego, tego szczupaka, bo jak jest, są tarliska tej ryby, ale jak stan jest mały, no to, to po prostu też on nie ma dostępu do tego. Na pewno gdzieś tam się wyciera, no ale jeżeli nie jest to powiedzmy przystosowane, no to ta przeżywalność na rybku jest, jest mniejsza.
Więc oby, oby ten stan się podniósł, oby trochę śniegu popadało lub deszczu, żeby z gór spłynęło tego, tej wody, żeby ten poziom wód gruntowych się tutaj podniósł, żeby, żebyśmy my mogli mieć możliwość sobie połapania, żeby te ryby też, czy my połapania później, ale ryby przede wszystkim możliwości do reprodukcji. Dzisiaj chyba najzimniejszy dzień z tych pięciu, albo po prostu już jestem tak wymarznięty, że, że odczuwam to razy trzy. Ale wieje dzisiaj, widać po fali, e, będzie widać na każdym tym dniu, w którym wędkowałem, że, że dzisiaj chyba taka największa, najbardziej e, ta fala jest rwąca, można powiedzieć. Także jest to no, bardzo, bardzo zimny dzień. No i daje, daje w kość. No już zima, tym bardziej, że no pierwszy raz tak zimą udało mi się pięć dni pod rząd pojechać. Eee, jutro powiedzmy stuprocentowa przerwa, ale czy wymarznę, to, to się okaże. Eee, w niedzielę zobaczę, jak brata namówię, to może, może się wybiorę, ale raczej chyba posiedzę w domu. Poniedziałek też y, odpada, jedynie wtorek Piotrek pisał, żeby może wybrać się troszeczkę później ewentualnie i e, spróbować po zmroku troszeczkę połapać. Ale zobaczymy. Zobaczymy, no bo o, siedzi w końcu. W końcu. O, ależ wymarzony. Nie jest to duży. Jest to duży szczupak pewnie, ale w końcu puknięcie. Na tą niebieską jest mały szczupaczek. Ładnie zapięty za warcie. No maluch, maluch się skusił. Chodź do mnie. Dobra, dobra. Chodź, a. Wyproszony, wybłagany. Wręcz można tak powiedzieć, ale fajnie. No maluszek. Jest to maluszek, maluszki tu, tu stoją. Także nawet go nie mierzę.
O, takie maleństwo. No może z pięćdziesiąt ma, ale nawet nie ma pewnie czterdzieści centymetrów, także uciekaj maluszku. Nie ma pewnie czterdzieści centymetrów, także uciekaj maluszku. Hmm, buziaczek, troszeczkę cię ee, skaleczyłem. O, nie nagrało się. Szkoda, z tej kamery się nie nagrało, ale zobaczcie, jest mały, mały e, samo wyciągnięcie, nie ten mały szczupaczek, który uderzył, ucieka do wody. Pięknie, poszedł, poszedł na dno. No, <laughs> co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że,
Tyle, że jest szczupaczek po czterech, trzech dniach bez kontaktu. Czwarty dzień, czy już w sumie już piąty, ale malutki szczupaczek uderzył na Reaperka, który się kiedyś tutaj sprawdzał i w sumie teraz też parę ryb udało się złapać. No. Szkoda, że taki maluszek, no ale próbujemy dalej. No, może jest zmotywowany, może to jest ta chwila, ten czas, gdzie po prostu biorą.
Pięciodniowa przygoda zakończona z próbowaniem złapania sandacza. Niestety nie udało się. W poniedziałek złapałem dwa szczupaki, wtorek nic, środa nic, pustynia, czwartek jedno puknięcie, ale żadnej ryby. I piątek dzisiaj złapałem jednego małego szczupaczka, czterdzieści osiem, może miał pięćdziesiąt centymetrów, nawet go nie mierzyłem. Wpływa sobie w wodzie, niech rośnie. W przyszłym sezonie myślę, że już taka pięćdziesiąt pięć rybka będzie. Także no niestety pięć dni poszukiwania sandacza namierzone. Myślę, że tak, myślę, że były to sandacze. E, Delikatne puknięcia, przytrzymania. Wczoraj nawet we dwóch pływaliśmy, próbowaliśmy, nic. Jeszcze tu wrócę, jeszcze, jeszcze w tym roku myślę, że z dwa, trzy dni, e, może więcej poświęcę i będę próbował złapać tego sandacza, ale projekt pięciodniowego typowo łapania e, sandacza, gdzie tutaj wiem, gdzie one są i większość dnia spędzonego. No niestety e, nie udało się, takie jest wędkarstwo, ale ja nie poddaję się. E, też troszeczkę i poczytam, pooglądam filmów fachowców, powiedzmy tych, którzy łapią. No, na naszej wodzie, na, na tej wodzie, na której jestem, bardzo ciężko złapać tutaj sandacza. Próbowałem wszelkich różnych możliwych sposobów. Jest jeszcze jeden sposób, drop shot, gdzie chłopacy już próbowali, ale niestety nic, nic nie udało im się złapać. Piotrek będzie próbował, zobaczymy, może podeśle mi zdjęcie i
Wieczornego sandacza tutaj złapię. Ja myślę, że z nim jeszcze się wybiorę, może na wieczorne tutaj wędkowanie. Także jeszcze próbuję, próbuję coś łapać w tym roku. No i od stycznia ruszam na trocie, będę uczył się troci, łapania troci, także chodzenia po, po, po rzekach. Czekajcie na kolejne filmy, także bo pięć filmów wpadnie z, z tych moich wypadów codziennie, codzienna wyprawa, codzienny wyjazd, tak więc e, do zobaczenia w następnym odcinku na kanale Z drugiej strony kija. Cześć!